Witajcie, kochani. Jesteśmy w kurtkach. Nie, ogrzewania nam nie wyłączyli, ale dzisiaj zabieramy Was ze sobą na zakupy. Nie tylko Was. Razem z naszymi dziećmi. Piątka dzieci, nas dwójka. Zapraszamy.
Duże zakupy będą.
Okej, więc wszystko mamy. Dzieci są w samochodzie, torby wzięte na ogromne zakupy, no i ruszamy.
A wy co?
A więc jesteśmy już w samochodzie. Dzieci spakowane. Jak widzieliście, torby też już są wzięte na zakupy. Kochanie, czy lubisz jeździć z nami na takie długie, duże zakupy z taką dużą rodziną?
Najbardziej. Uwielbiam zakupy z wami.
Z nami, no bo z kim innym by się robić. Dzieci, kolejna odlicz.
1, 2, 3, 4.
I piąte w foteliku przypięte, więc cały komplet jest, a my ruszamy na łowy. Zobaczycie, jak będzie. No i kochani, jesteśmy już w środku. Co prawda nie możemy Wam pokazać, jakie robimy, nie powiem, że zdziwienie, ale każdy na nas patrzy dziwnie. No jak wchodzi taka siedmioosobowa rodzina do sklepu z wózkiem, no to rzeczywiście jest to trochę dziwne i zjawisko niebywałe, a na pewno niecodzienne. Więc zaczynamy. Idziemy robić zakupy.
Zawsze nim coś kupię, najpierw sprawdzam cenę za kilogram, która wychodzi najbardziej korzystnie, najkorzystniej, wtedy wybieram dany produkt. Polecam. Udało się? O!
Tyle samo, ile, o tak.
Jak widzicie, dzieci też potrafią pomagać, nawet sprawdzając ceny w czytniku.
Spoko.
Tak to czasem jest na zakupach, że należy się rozdzielić. Żona idzie w jedną stronę, my z Ferajną idziemy w drugą. Obejrzymy tu, obejrzymy zabawki, obejrzymy sobie różne rzeczy ciekawe. Co widzimy? I sobie zaraz się pewnie spotkamy, jak żona zrobi to, co chce tam kupić, nakupi różnych rzeczy. Wie lepiej w końcu, co nam jest potrzebne, a co nie. A my sobie tu możemy spędzić czas, oglądając różne nasze fajne rzeczy. Traktor, zobacz jaki traktor. Mamy jeszcze trochę czasu, cały czas jesteśmy na telefonach, na łączach, dzwaniamy się co i jak, kto gdzie, żeby nikt się czasem nigdzie nam nie zgubił w dużym sklepie. Żona wam tam relacjonuje jakieś rzeczy, stoi z tyłu, nagrywa, a ja robię zakupy.
My nie lubimy marnować jedzenia. Jak widać, niektóre sklepy też wpadły na genialny pomysł, żeby zrobić taką oto półkę, a w niej nie marnujemy ratunków, które można znaleźć produkty z krótką datą ważności, w fajnych cenach i można czegoś nowego spróbować. Jest cukinią,
I z czym jeszcze?
Z brokułami.
Z brokułami. I co tam, maluchu, na górze? Podoba ci się?
To jest Anastazja, a nie Malu.
Pewnie, że się podoba. Komu by się nie podobało u taty? Idziemy dalej. Zdobywać pożywienie, bo tak się teraz pożywienie zdobywa. Się przychodzi do sklepu, wybiera się z półek, płaci się i jest zdobyte wszystko. Ty jeszcze nie wiesz, o co chodzi, co? No właśnie. To co teraz nam jeszcze brakuje?
Wiem. Marko.
Nerkowców nam brakuje.
Albo ciastek dla Anastazji.
Zobaczymy, co się nam uda kupić. Idziemy dalej.
A czy wykorzystaliście już takie listy zakupów w telefonie? My prócz zwykłej, tradycyjnej na karteczkach mamy jeszcze swoją. Zobaczcie, jak fajnie wygląda i dzieci mogą nam pomóc nawet kasować to, co już mamy kupione.
Czemu?
Jak to się robi, Kornelia?
Wciska się kwadratem.
No to wciśnij cebulę.
Który?
O! Zaznaczone, kupione, idziemy dalej.
Na zakupach, jak to zwykle bywa, kogoś się spotka, z kimś się porozmawia, zawsze ktoś nas zaczepi, a
Zawsze ktoś zaśnie.
ktoś zaśnie, a widząc tyle dzieci, no to jakoś budzimy zainteresowanie. Spotkaliśmy naszą znajomą. Zadała nam
Kilka pytań odnośnie edukacji domowej.
odnośnie edukacji domowej. Każdego jednak to bardzo interesuje. Koleżanka ma jedno dziecko już w szkole i rozważa mocno właśnie przeniesienie jej do edukacji domowej. No, podzieliliśmy się swoimi przemyśleniami. Dobrze się dzieje, że gdzieś tam zawsze możemy, pojawiając się, możemy o tym poopowiadać, prawda? Nawet chwilę gdzieś tam, czy na korytarzu, czy w sklepie, czy w alejce, zawsze się udaje o tym porozmawiać.
Zauważyłam też, że coraz więcej osób pyta nas o edukację domową i też chcą przejść na ten inny system nauczania swoich dzieci. Ciekawe, z czego to wynika. Czy z tego, że dzieci rzeczywiście w tej szkole się źle czują? Czy rodzice dostrzegają jednak swoje takie głębsze powołanie, że mogą swoje dzieci wykształcić tak, jak chcą?
My kupujemy kredki, różne rzeczy właśnie służące nam w edukacji domowej.
I jak zwykle szukamy super fajnych promocji, a uwierzcie mi, <laughs> ich jest bardzo dużo.
I co? Szczególnie w poniedziałek.
Trzeba mieć tylko bystre oko. Szukamy dalej.
Jest moje.
Twoje.
To mogę trzymać.
Możesz.
Mogę trzymać. A już nie muszę, bo nie jest twarzy.
Kochani, i nasz podróż, nasze zakupy właśnie dobiegają końca. Mąż jest przy kasie, wyładowuje wszystkie zakupy z koszyka, wkłada do torby. Cóż powiedzieć, było fantastycznie. Oczywiście były też chwile trudne. Nie powiem, że ludzie zwracają na nas uwagę, oglądają się, ile nas jest, nawet czasami milczą. No, zajęło nam to chyba ze 2,5 godziny robienie zakupów. Najmłodsze dziecko śpi. Myślę, że takie wyjście z dziećmi też jest fajne pod względem nauki. Na przykład nasze córki nauczyły się, jak obsługiwać wagę, jak korzystać z czytnika cen, żeby sprawdzić, czy rzeczywiście cena, która jest podana wcześniej na etykiecie, jest ceną rzeczywistą za ten produkt. Mogłyśmy zobaczyć fajne miejsce, czyli żywność, gdzie się nie marnuje, a można ją kupić w nieco niższych, nawet o 50% przecenie. Trochę czuję się zmęczona, ale było bardzo fajnie. Cieszę się, że byliście z nami, że mogliście zobaczyć nasz jeden dzień, bądź jeden wypad z pasji wychowywania, jak rodzice spędzają czas ze swoimi dziećmi. Więc do zobaczenia. Może jeszcze coś ciekawego przed Wami odkryjemy.